Wycofałam się. Edyta Górniak podjęła decyzję o rezygnacji, po chwili nastąpił nagły zwrot akcji. Edyta Górniak pojawiła się na koncercie Piosenka na cztery strony świata, który odbył się w Poznaniu. Jak się jednak okazuje, mało brakowało i artystki zabrakłoby podczas imprezy transmitowanej przez T V P. Dlaczego? Powód zaskoczy niejednego. Edyta Górniak stanęła przed wielkim wyzwaniem. Edyta Górniak na scenie pojawia się już od ponad trzech dekad. Swoją debiutancką płytę artystka wydała dokładnie trzydzieści lat temu. Mowa o krążku Dotyk, który spotkał się z aprobatą zarówno słuchaczy, jak i krytyków. Od tamtego czasu wokalistka nagrała jeszcze siedem albumów, a w zeszłym roku wypuściła krążek z coverami największych świątecznych przebojów. Diva ma na swoim koncie także tysiące występów na festiwalach, koncertach i innych wydarzeniach muzycznych. Nie każdy pamięta, że zaczynała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, gdy odniosła ogromny sukces, plasując się na drugim miejscu podczas Eurowizji. Do dziś jest to najlepszy polski wynik w konkursie. Teraz za piosenkarką kolejne wielkie wyzwanie. Mało jednak brakowało i nie pojawiłaby się ona na scenie. Dlaczego? Właśnie poznaliśmy kulisy tej zaskakującej sytuacji. Prezentujemy szczegóły. Koncert T V P. Fani komentują występ Edyty Górniak. Edyta Górniak pojawiła się podczas koncertu Piosenka na cztery strony świata, który odbył się w Poznaniu. Wydarzenie miało miejsce w piątek dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku i zamykało polską prezydencję w Radzie Unii Europejskiej. Na scenie pojawiło się wielu ważnych polskich artystów, w tym właśnie słynna diva. Gwiazda pojawiła się przed publicznością w długiej niebieskiej sukni i zaśpiewała utwór Johna Lennona, Imagine. Pod nagraniem z występu, które udostępniło w swoich mediach społecznościowych T V P, znaleźć można wiele komentarzy dotyczących występu. Fani pochwalili Edytę Górniak za jej świetne wykonanie oraz interpretację tego legendarnego utworu. Nie zabrakło jednak również słów krytyki. Niektórzy stwierdzili bowiem, że artystka śpiewa jedynie kawery i nie ma własnego repertuaru. Przepięknie, po prostu magia.
Piękne wykonanie. Nasz skarb narodowy. Ona ma ogólnie jakieś swoje piosenki, czy na okrągło wali kawery? Myślę, że troszkę przedobrzyła. Jak zwykle obcy repertuar, bo za bardzo nie ma co wybrać ze swojego repertuaru. Pięknie z klasą, czytamy pod nagraniem. Dalsza część artykułu pod nagraniem.